No dobra, w takim razie jak powiedzieć po angielsku? Dostaję wypłatę pierwszego każdego miesiąca. To będzie tak proste, że pokochacie to słówko get. Uwaga. I get, czyli to samo słówko I get, ale co? Wypłatę, czyli zostaję wypłacony. I get paid. I get paid. Słuchajcie, dwie uwagi. Piszemy P A I D, ale mówimy p aid, paid. Nie? To jest jedna rzecz. A druga bardzo ważna, że tutaj na końcu mamy dźwięk D i musimy go wymówić jako D, a nie jako T. Czyli nie mówimy paid, tylko paid. I get paid to znaczy, że otrzymuję wypłatę on the first. On the first. I get paid on the first.